Dnia 27 września 2025 roku w Chmielnie odbył się 13. Turniej Kół Gospodyń Wiejskich Powiatu Kartuskiego. Impreza, która odbywa się cyklicznie, jest świetną okazją do zachowania i popularyzacji dziedzictwa kulturowego i kulinarnego, inspirowania do pracy zespołowej i pobudzenia aktywności mieszkańców. Turniej nie ograniczał się tylko do samej rywalizacji. Był pełen świetnej zabawy, integracji, pysznego jedzenia i dobrej muzyki. Każda gmina z powiatu kartuskiego mogła wystawić reprezentację swojego KGW i zmierzyć się w pięciu konkurencjach, które przypominały, że tradycja to nic innego jak żywa, barwna energia. Pierwsza konkurencja. Produkt drób jak za dawnych lat. KGW zaprezentowały dania z gęsi, kaczki, perliczki i innych tradycyjnych mięs drobiowych. Oceniano smak, estetykę oraz sposób wykonania i podania potrawy. Pierwsze miejsce zajęło KGW Borzestowo. Druga konkurencja. Tablica Nasz wieniec dożynkowy. Każde koło przygotowało tablicę o wymiarach 100 na 70 cm. Estetyka, pomysłowość i wykorzystanie materiałów źródłowych to klucz do sukcesu. Pierwsze miejsce zajęło Zarąbiste Babki, KGW Rąb. Trzecia konkurencja. Moda kreacja folklorem malowana, modelki zaprezentowały stroje inspirowane ludowym wzornictwem. Liczy się nie tylko strój, ale i sposób jego prezentacji na scenie przy dźwiękach muzyki. Pierwsze miejsce zajęło Stowarzyszenie Koło Gospodyń Wyjątkowych Tatczeżna z Puzdrowa.
Czwarta konkurencja. Scenka kabaretowa Wójcie. Jak żyć? Krótka forma sceniczna. Duża dawka humoru. KGW w 3-minutowych występach pokazały, jak z przymrużeniem oka można mówić o codziennych wyzwaniach życia na wsi. Pierwsze miejsce przyznano KGW Zgorzałe. Piąta konkurencja. Piosenka Wiwat Nasze Koło KGW zaprezentowały autorskie piosenki pełne radości, entuzjazmu i dumy z przynależności do swojego koła. Pierwsze miejsce zajęło KGW Borkowo. Nagroda za innowacje z kategorii moda trafiła do KGW Bełne Biołci z Mirachowa. Jednak zwycięzca mógł być tylko jeden i nagrodę Grand Prix zdobyły Chopobabki z Chopowa.
O świetną zabawę i wspólne tańce zadbała mega gwiazda, Andre. Wszystkim organizatorom i wspaniałym gościom serdecznie dziękujemy za przybycie i wspólne świętowanie.